Nie? Patrzcie, jaki kreatywny. Nie ma czujnika poziomu paliwa, ale po cóż, skoro widać, gdzie jest paliwo dokładnie, bo przeźroczysty zbiornik. Swoją drogą maszyna pierwszy sort. Lekkie to takie, a wielgachne jak diabli. No cacy. No i takie pięćdziesiątki to ja rozumiem motorowerki. Silnik A M sześć e, albo jakaś jego pochodna, marka Beta. Cholernie droga maszyna, ale koza niesamowita. Wielkie to, znaczy wysokie. Dla mnie wysokość siedzenia jest, powiedziałbym, idealna, ale kopnąć, znaczy nóżki są strasznie wysoko też podniesione. Kopnąć ten motocykl to już trzeba mieć wprawy trochę. Jest to wyjątkowo dziwne. Miała być awaria, to okazało się, że po prostu podciągnąć linkę trzeba było a sprzęgła, bo już, już delikwent, który tym jeździ, no jak wiecie, młoda krew, nie? Jeździ do upartego, do, do upadłego, a dopiero na końcu się regulacje trafiają, dlatego przy okazji łożysko główki ramy podciągnięte, a reszta kurwa na trytytki <laughs> też da radę. No, ale chodzi maszyna, ma, ma to moc, staje na gumę nawet, jak się dobrze złoży na nim. No jest, jest fajny wariant do jazdy w terenie, no i zobaczcie, kostka taka naprawdę na bogatości konkretne. No i zarejestrowane oczywiście na motorower, bo silnik pięćdziesiąt. Co tam jest w środku, e, tego nie wiem. Ale no gigant. Pulsarek przy nim to taki, takie chucherko małe. Patrzcie, jakie ustrojstwo. Miały być Chińczyki po bardzo długim e, czasie użytkowania i przebiegu. Proszę Was bardzo. E, pojazd, którego e, prawdopodobnie część z Was nawet nie pamięta, że takie coś w ogóle istniało. Benda Buzzard, czyli innymi słowy Romet R X L, Junak sześćset siedem bodajże, czy sześćset sześć. Wszystko to bardzo podobne. Nie wiem, jakie to fabryki, nie ma, nie ma znaczenia. Pojazd, jeśli dobrze pamiętam, dwa tysiące siódmy rok, więc ma już te trzynaście latek na sobie. <laughs> Tutaj jakieś śrubki, tutaj połatany z każdej strony. Ogólnie rzecz ujmując, jeździ tym starszy pan. I żeby wam pokazać, jak bardzo ma wyrąbane na, na, <laughs> na, na to wszystko, to jest kask, w którym zasuwa. Kiedyś robiłem, znaczy to już tak, już jest ten jest, no powiedz, powiedziałbym profeska, bo na dwie dychy za, na tym, na, na bazarze kupił używany. Jeździł w takim fajnym, co się, e, bo to banda robiła o tym program, ja też miałem o tym program taki, co się łamał sam z siebie.
Najfajniejsze jest to, że to ma dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów, z czego jakiś tam dość spory czas jeździł bez linki. Bo ogólnie no tutaj wymiany regularne elementów nie są jakieś nagminnie robione i to jest właśnie ciekawostka tego sprzętu. <laughs> Zobaczcie, jak, jak wydarta jest ta opona i gość z tym jeździł, to, to dymiło całkiem fajnie, bo to się, to się tar-, to tarło o, o amortyzator, ponieważ tutaj no, zawieszenia, zawieszenia silnika nie ma. O, to tutaj widać najlepiej. Jak tutaj te tuleje zapierdzielają. Tutaj ta tuleja pewnie też wybita. One są dość łatwe do wyję-, wyjęcia. Natomiast tu jest jeszcze taki wahacz, jakby pośredni. On pójdzie w całości do wymiany, bo jego się nie opłaca mi tak na dobrą sprawę naprawiać. Kosztuje, nie wiem, pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. Uszczelniacze plus moja robota wyjdzie na to samo, także łatwiej będzie go poprawić. E, amortyzatory z przodu wylane. No, także no, przykład tego, że e, jak się dba, tak ma, no to tutaj się za bardzo nie dba, a ma się, no bo jeździ delikatnie i te silniki, e, no, wychodzi na to, że są idiotoodporne, bo dają radę, e, nawet na dłuższych dystansach. O, teraz tutaj brak śruby, brak śruby, tu śruba niedokręcona, tu od spodu jest. Najfajniejsze, że też te śruby są dość istotne, bo to dodaje sztywności tej, temu, tej przekładni, także też są dość istotne. No a tutaj, jeśli wam buja motocyklem za bardzo, znaczy takim skuterem, to dobrze byłoby sprawdzić, pomacać go, czy... No teraz na podnóżku to nie widać dokładnie, ale no widać, jaki jest duży, jak duży jest ruch. Koło stoi w miejscu, a tutaj buda tańczy na boki. A ze sztywnością w tych skuterach jest różnie, bardzo różnie. I mm, głównie problemem jest konstrukcja tej ramy. Tak, taka, ja to nazywam kołyska. W sumie motocyklowa rama to się w ogóle nazywa kołyskową, aczkolwiek tutaj na motocyklu jest to o tyle fajne, że mamy kołyskę od spodu i rurę taką wzmacniającą tą główną, centralną, tak? I dzięki temu ten, te, to wszystko jest dość sztywne. W tym momencie w motocyklach jest to jeszcze ciekawiej rozkminione, ponieważ to silnik jest elementem konstrukcyjnym ramy. Natomiast no, tutaj ta rama jest, jest o tyle upierdliwa, że no, jadąc przy większych prędkościach, na większym silniku, jak to jest sto dwadzieścia pięć w tym siedzą, ale nawet pięćdziesiątką, czuć, że tutaj nie ma tej sztywności, ona, ona pracuje cały czas tak, jakby się chciała złożyć Stąd no, ludzie to kupują, bo mają tutaj łatwe wsiadanie, tak, bo jest płaska podłoga. Te takie bardziej usportowione jak Roxy pojazdy mają właśnie tutaj e, tą, taki wysoki próg między, między nogami i to akurat jest bardzo dużym, bardzo dużą zaletą a, takiego skutera. No, no. I, to, i tym oto sposobem przykład numer jeden e, skutera, e, który nie dba, nie jest zbyt zadbany, ale jeździ już od kilkunastu lat na małych odcinkach, starszy pan małymi prędkościami. A teraz będzie przykład motocykla, który jeździ na długie odcinki, dużo więcej, dużo młodszy, ale dużo większy przebieg. No i to jest ten rzeczony motocykl, tudzież skuter. Ta sam, ten sam silnik Y sześć albo sto trzydzieści dziewięć Q M B. One się tam minimalnie różnią, ale generalnie to jest ta sama baza. Jak widzicie, tutaj trzydzieści dziewięć tysięcy pięćset kilometrów. To jest rocznik chyba szesnasty, piętnasty albo szesnasty, już nie pamiętam dokładnie. Przede wszystkim lepsza fabryka, która to wykonuje, tutaj Lifan bodajże to robi. I, i dzięki temu taki przebieg w tej maszynie jest możliwy. Oczywiście regularna wymiana olejów w okresie gwarancyjnym, pogwarancyjnie też klient sobie sam regularnie wymieniał co mniej więcej półtora tysiąca kilometrów, a trzeba przyznać, maszyna jeździ cały rok. Nie stoi w zimę. I zobaczcie, wydech nie jest nawet zardzewiały gramem. Maszyna lądowała raz w rowie, gdzieś tam w poślizg wpadł klient. Także są jakieś defekty w efektach, tutaj widzicie mocowania. Natomiast tak, zawieszenie przód trzyma, zawieszenie tył trzyma. Tuleje tutaj wahacza nie są, nie były wytłuczone. Po prostu troszkę droższy był w zakupie ten sprzęt, ale trochę lepiej wykonany. No i poza tym jeżdżony sensownie, tak? Już na dłuższe odcinki, bo tutaj wiem, że tam gdzieś na działkę sobie klient lata ten, i, i, i ta maszyna sobie daje radę. Mm. Nie jest oczywiście optymalnie, idealnie, bo tutaj jakieś takie pęknięcia plastików się pojawiają, gdzieś tam jeszcze coś jest skopane, ale na przykład te mocowanie w Junakach sto dziewięćset siedem, pamiętam tutaj ono, ono w dniu montażu przeze mnie już, już się wyrabiał gwint, tutaj już jest to poprawione, zrobione lepiej, bardziej siermiężnie. Tu standardowo bagażniki, jeśli zakładało się kufer na dwa kaski, no to bagażnik zaraz mocowanie tutaj na ramie albo zaczęło pękać, albo któraś z tych śrub pękła. I tutaj kompilacja, mocowanie do ramy głównej tego wspornika zaczęło pękać. Co mnie zdziwiło, oni tutaj dodali takie, takie wzmocnienie, które miało za-, przeciwdziałać właśnie tutaj jakiejś nadmiernej pracy tego, znaczy pod kufrem. Natomiast te, te usztywnienie puściło na spawie, więc ono tam było, ale nie trzymało. Także teraz jest obspawane, poprawione, to już jest zrobione i, i problem z głowy. Silniczek już jest założona osiemdziesiątka seryjna. Oryginał brał olej od jakichś tam kilku tysięcy kilometrów. I cóż, można byłoby go remontować. Natomiast tak, kartery Łożyska wszystkie w przekładni, sprzęgło, niesprzęgło, wariator i tak dalej. Wszystko trzeba byłoby wymieniać po kolei i ten koszt byłby bardzo bliski e, takiemu oryginału. Gość i tak będzie wymieniał olej, i tak będzie wymieniał olej regularnie albo serwisował go. Dostaje fabrycznie nowy silnik z gwarancją i, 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 i na tym, i dzięki temu ma pewność, że to będzie jeździło. Nawet jak go zawiedzie, to ma ochronę gwarancyjną, a te silniki, e, tutaj akurat Moretti, oni, oni raczej tandety jeszcze nie ściągnęli, albo nie, nie zdarzyło mi się, także no, chodzi to. E, olej w lagach trzeba będzie wymienić, przyjrzeć się jeszcze e, uszczelniaczom. To też jest ewenement, bo tutaj przednie zawieszenie, te amortyzatory, łatwiej i taniej jest kupić nowy oryginał, wtedy sobie samemu wymieniać, niż dawać je do regeneracji, bo prawdopodobnie panewek nigdzie nie kupicie, uszczelniacze może i kupicie, ale plus olej, plus robota, plus wszystko to będzie dużo drożej wychodziło. Także e, chyba sto pięćdziesiąt złotych komplet zawieszenia na przód kosztuje, znaczy amortyzatorów, także <laughs> nie ma, nie ma sensu się bawić. A macie zawsze nówki na nowiutkich panewkach i tak dalej. Także e, no, jest to takie rozwiązanie. Tu jeszcze oczywiście zaworki do regulacji klasycznie. E, filtr powietrza trzeba będzie poprawić, bo jest chyba za mały. I, i tyle. Natomiast zobaczcie, że jak duża różnica jest, ok, trochę mniej lat ma, ale tutaj lampy są przejrzyste, jak być powinny. No nie? Jedyna pięta achillesowa to już matowieje ten, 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 te, te zegary, ale to akurat jest dość klasyczne w tych, tych plastikach. W R, w R X L C, w T R C jeszcze nie wygląda źle, ale na, w tym roku na, na, na gdzieś tam jak stał na słońcu, to widziałem, że tak no, potrafiły się wsasać te, te, no, ten plastik, także dziwię się, że jeszcze wygląda to ładnie. No i T R K, uwaga, pornografia, T R K od środka, tak to wygląda, pompa oleju. Chciałem, tak z ciekawości chciałem rozebrać, zobaczyć, co tutaj jakby piszczy w tym motocyklu. Odlatało, ja pierdykam, już w piachu. Huk, dotrze się. Dobra, trzeba będzie wyczyścić. No w każdym razie chciałem zobaczyć. T R K, ogólnie Benelli, te pięćsety, one tak dziwnie pracują, jakby miały się rozpadać. Trochę jak te Ducati z suchym sprzęgłem. No i tutaj to jest tego typu właśnie dźwięk, który wychodzi po odpaleniu sprzętu. Gdzieś tutaj ten luz jest taki dość duży. Miałem się, nie chcę mi się tego dalej rozbierać, ale chyba jeszcze zdejmę te sprzęgło tak, żeby się przekonać, że, że to jednak to.
Zresztą chciałem zobaczyć, jak tarcze wyglądają, pomierzyć po tych dziesięciu tysiącach, e, czy, czy tutaj jakieś luzy się pojawiają, ale tu ich nic nie zobaczę. <laughs> Tak na dobrą sprawę, jak tam panewki, jak wszystko wyglądają. Mm, a no, także z ciekawości zajrzałem sobie tak popatrzeć, no ale to, to mnie tylko utwierdziło mi w przekonaniu, że jakiś ten, ten, ten taki dziwny klekot to właśnie od tego sprzęgła musi być, bo od czegoś innego. No i pojawiła się awaria w T R C. Bardzo fajne kierunki, bardzo mocne kierunki, no zresztą z pełną homologacją. Um, nie przeszkadzały mi one jakoś specjalnie, aczkolwiek przyznam szczerze, szukałem jakiegoś zamiennika, który by w bardziej jakby ciekawy sposób świecił. I szukałem wiele, takie pływające mi się podobały. Zawsze tak jak Audi teraz stosuję, ale nie mogłem znaleźć takich, które by świeciły w odpowiedni, odpowiednio mocny sposób. Ale jak widzicie na załączonym obrazku udało się taki znaleźć. Fajne, małe kieruneczki pływają. A najfajniejsze jest to, że nie wyglądają jak kierunki, bo, tej, bo tego klosza kompletnie nie widać. To jest ciekawostka, nie? No ale oczywiście, żeby nie było, nie wiem, czy to na kamerze będzie widać, ale są z homologacją. Warto do takich momentów warto nagrywać filmy. Pojazd, który został zakupiony cztery tysiące siedemset kilometrów temu, ani razu nie był oczywiście na przeglądzie gwarancyjnym. Luzy tutaj w kolumnie kierownicy, heble nie naciągnięte, to nic. Ktoś szukał, jak zdjąć blokadę, nie znalazł, ponieważ to jest gaźnik elektroniczny, więc nie jest to takie proste do ogarnięcia niestety. Albo trzeba wywalać ten gaźnik i całą elektronikę przerabiać, albo, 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 albo po prostu kupić moduł, który kosztuje jakieś tam trzy i pół stówki odblokowany. Także takie są opcje. Nie każdy musi to wiedzieć, nie każdy musi na tym znać. Tutaj ten, ten kranik był zainstalowany w ten sposób. Tu przewód naciągnięty, tutaj jakiś opuszczony, ten jakoś dziwnie pracował. E, Tutaj ta, ta, ten kołek ustalający wypadał źle. No i przyjrzyjcie się w tym momencie. Dam wam trzy sekundy, powiedzcie, co tu jest źle zrobione. Dodam, że tu jest strona gaźnika, tu jest strona filtra, e, zbiornika paliwa. Widać? Widać. Strzałeczki jak W pokazują, w którą stronę powinien e, przepływać, w którą stronę powinno przepływać paliwo. No jak widać na załączonym obrazku, na pewno nie w tą, także na odwrót zainstalowany sprzęt i najzwyczajniej w świecie brakowało mu paliwa. Dlatego też kranik jest nieoryginalny, ktoś sobie to wymieniał, szukał powodu, dla którego pojazd gaśnie, a powodem było to, że on stał jakiś tam dłuższy czas. Trzeba było przeczyścić gaźnik, przedmuchać dysze, które były zabrudzone w wyniku używania, nie wiem, kiepskiego paliwa, ciężko stwierdzić. I zasadniczo tyle. Ale no, pół motocykla wymienione na pałę.
A i tak założone jest coś źle, także mam nadzieję, że po przeczyszczeniu gaźnika, po wymianie tego już to będzie chodziło, natomiast biorąc pod uwagę, że ktoś tam się bawił z nim w jakiś tam nieprzyzwoity sposób, to tylko się mogę domyśleć, co tu jeszcze zostało nakręcone. Na pewno tutaj membrana była przyciśnięta nieodpowiednio, tutaj był dany wkręt zamiast śruby, dlatego są inne kolory, musiałem to wymienić. No cóż, tak to się kończy um, nieumiejętne grzebanie. Te sprzęty są bardzo łatwe w naprawie, wystarczy obejrzeć dowolny filmik na internecie i wiedzieć, jak działa gaźnik podciśnieniowy, jak się go naprawia, jak się go reguluje mniej więcej. To znaczy zasadniczo reguluje, tu prawie regulacji nie ma, to co tu regulować. Także no, tak na szybko, taka przypadłość. Oczywiście, jak to zwykle bywa, trzeba było podregulować jeszcze zaworki, bo prawdopodobnie nie były dotykane, zarówno ssący, jak i wydechowy podparte. Nikt na to nie wpadł, żeby zrobić taką regulację. Byłem pierwszy, który odkręcał te śruby. No i konsekwencją tego, jak słyszycie, jeszcze za wysokie obroty, ponieważ gaśnięcie motocykla ktoś próbował z, jakby zlikwidować poprzez ustawianie zbyt wysokich obrotów. No i teraz tak będzie sobie właśnie podnosił te obrociki, póki tego nie poprawię. A wystarczy zrobić mały myk. O, no sporo, sporo podkręcone były. I proszę, maszyna chodzi na ciepłym, na zimnym. Pali od strzała. Schodzi ładnie z obrotów, nie gaśnie. Takie podstawy czasami potrzebne do e, naprawy sprzętu. Mm, no i tyle. A dowiedziałem się, że to nie właściciel naprawiał, tylko e, serwis. Podobno. Także gratulacje. Patrzcie, jakie pocieszne logo zrobione, wyryte w lakierze na zbiorniku. Ciekaw jestem, czy zabezpieczone, bo nie czuję. No ale chyba zabezpieczone, bo już by rdzewiało. No mniejsza z tym. Przyjechał tutaj delikwent na poprawkę gwarancyjną, znaczy po, po przeglądzie gwarancyjnym, że zaczęło coś wyciekać. No przed, przed przeglądem nie, za, nie wyciekało nic i, i to mnie troszkę zdziwiło, więc jak to zwykle bywa, byłem pewien, że winę za to ponosi mm, najzwyczajniej w świecie świeżo nasmarowany łańcuch, pogoda deszczowa, więc gdzieś dostawała się woda i e, skraplała się standardowo na obudowie przekładni. Jak motocykl stał na bocznej nóżce, to wszystko to wyciekało tutaj po, po bocznej podnóżce i wyglądało jak plama oleju. Takie miałem, takie miałem założenie, tak myślałem, bo to <laughs> najczęściej tak to wygląda. Natomiast tutaj się oczywiście po, pomyliłem i rzecz, którą standardowo sprawdzam przy silniku C G sto dwadzieścia pięć, jak na przykład w tamtym R C R, co tam sobie stoi, nawet są otwory takie, że łatwiej jest dociągnąć ten E, czujnik. E, tego, to, to w tym nie występowało. W ogóle zobaczcie, oznaczenie czujnika C B F, C B F, O F, coś tam. <laughs> Tak podpowiadające, z jakiego to silnika. I faktycznie od C B F-ki to pasuje, e, od Hondy. Natomiast tutaj był inny problem po zdjęciu pokrywy. Faktycznie okazało się, że coś tutaj cieknie i tutaj wszędzie jest suchutko, a, a tu delikatnie pociła się pod tą, pod tą, e, śrubą. Mm, tutaj się delikatnie pocił, tu, tu pod tą śrubą, co by wskazywało na wyciek z tego czujnika. I faktycznie tak też było. O-ring, który tam siedzi, wyjątkowo szybko stwardniał i, i zaczął puszczać. Dlatego, no cóż, mała, mała rzecz, prosta rzecz do naprawy na szczęście, szybkie do wyeliminowania. No, ale na to właśnie na to warto zwracać uwagę, ponieważ w silniku C B to się dość często luzuje i zaczyna wyciekać. Tu, no cóż, stwardniał uszczelniacz i, i to był powód problemu.
Give me what I'm looking for.